Rodacy, odzyskajmy niepodległość na te tak już bliskie święta Zmartwychwstania Pańskiego. Życzmy sobie wzajemnie, żeby nam Polska zmartwychwstała i podniosła się i pięknie wzrosła, po to, żeby nie być już więcej klientem, żeby nie być więcej pionkiem w wielkiej grze mocarstw. Ale do tego trzeba odzyskać niepodległość. Na początek uchwycić tej niepodległości przyczółek w urzędzie prezydenckim. Po to, po to, żeby Wojsko Polskie nie było posyłane na cudze wojny, po to, żeby uchodźcy, nachodźcy, migranci nie zdewastowali nieodwracalnie naszego życia i, i byśmy nie stracili bezpieczeństwa naszych domostw, naszych ulic, naszych miast i wsi. Trzeba odrzucić eurokołchozowe urojenia i uroszczenia, Zielony Ład, tęczowy ład. Trzeba odrzucić roszczenia żydowskie, wznowić ekshumację w Jedwabnem. To wszystko trzeba zrobić, szanowni państwo, a przede wszystkim uwolnić przedsiębiorczość Polaków, bo nie ma wolności bez majętności, a nie ma majętności bez pracy.